Cześć, Alina Witwitzka tu. Trzymam przed sobą tutaj uzdrawianie na odległość, uzdrawianie na żywo od Zbigniewa Jana Popko i o tym chciałam z Tobą pogadać. Odłożę <clears throat> iPad i wracam do rozmowy. Mianowicie wpadłam na jeden pomysł, żeby lansować uzdrawianie na odległość. Można zrobić to w pewien specyficzny sposób. Przynajmniej ja tak zamierzam robić. Wychodzić od siebie. Po prostu, jeżeli ja opowiem o tym, co ja zyskałam, to po prostu można też dzielić się tym filmem, czy informacją, czy napisem. Ja wiem, że właśnie na Siewcach Beatka Gorzydowska nagrywa też właśnie uzdrawianie, ale to może być takie coś podobnego, ale mnie chodzi o jedną rzecz, że jeżeli masz intencję i masz jakieś, można powiedzieć, pasję i robisz to z otwartego serca, to wtedy będzie lepiej działało. Mianowicie, jak to ja myślę, żeby to robić? Ja będę nagrywała filmy o mnie, o artyście, ale w tym kontekście, co mi pomógł Zbyszek w uzdrawianiu na odległość. Oczywiście ja brałam udział w warsztatach, studiuję Zbyszka, ale ten moment, kiedy podpinam się pod pomoc Zbyszkową, jest bardzo ważny i wiele osób na pewno będzie z tego korzystać, jeżeli się będziemy dzielili. Mianowicie ja tak myślę, że jeżeli jesteś muzykiem, czy gotujesz, czy umiesz inne rzeczy robić, łowisz ryby i byłeś, czy byłaś chory, to to jest jedna rzecz. Zbyszek cię uzdrowił, czy ci pomógł. Ale jest jeszcze jeden element, o którym się nie za bardzo dużo mówi, że kiedy się bierze udział w uzdrawianiach na odległość, będąc tak zwanym zdrowym, nie mając symptomów, a chcesz sobie rozszerzyć kanał duchowy, czy chcesz się lepiej czuć, chcesz mieć lepsze życie, to po prostu tam możemy więcej też poopowiadać. Bo są dwa rodzaje właściwie naszych, czy wiele rodzajów problemów, ale po prostu zdrowie fizyczne to jest jedna rzecz i po prostu gatunek życia.
Ja biorę udział w uzdrawianiach na odległość Zbyszka i po prostu jestem wspaniale zachwycona tym, że można to robić, jaki luksus. Ja po prostu mogę tam być i mieć dojście większe do siebie, szybciej otwierać własny kanał. Naturalnie ja pracuję z własnym kanałem i własną mocą w projektach, ale też jest właściwie ta fajna, fantastyczna pomoc. Także jeżeli Cię zainspirowałam tym, to po prostu spróbuj podzielić się też właśnie tym, że Zbyszka energetyka i uzdrawianie pomaga na wszystkich polach, na wszystkich właściwie działach naszego życia. Jak to zrobić praktycznie? To właśnie tak myślę, że ci, którzy znacie reguły Facebooka czy internetu, tych social media, to możecie tutaj właśnie zainspirować nas, bo można to dzielić między swoimi przyjaciółmi, można się dzielić, czy można po prostu znaleźć jakieś techniki, gdzie możemy to rozszerzać. Bo samo nagranie tutaj, puszczenie nagrania na naszych kanałach to sięga 10 osób, to 10% naszego tego network. Znajdźmy metody, jak można dzielić, żeby 50 osób to dosięgnęło. Na pewno znajdziemy technikę czy metody, żeby to robić. Także mam nadzieję, że Was zainspirowałam i wymyślajmy właśnie to, jakby szerzyć właśnie tą wiedzę i wesprzeć Zbyszka w tym. Jeżeli nie chcesz nagrywać, to zrób podcast swoim tekstem. Zrób rzeczy, które sam czy sama dostaniesz właśnie inspirację. Jeżeli masz kontakt właściwie ze świadomością albo zainspirowany jesteś kolegami. Także powodzenia i do zobaczenia.